O, z marmolady. Medal for Marmalade, London tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa. I tutaj na dole bodajże jest, nie pamiętam, czy to jest z, z Liverpoolu. Moment, taka wieżyczka jest na dole czasami. Dobra, zostaje. Zabieram. Zabieram jako referencję. Na razie idzie na górę. O, puściuteńko dzisiaj. Nikogo nie ma. Tutaj jest jedna brązowa. I tutaj jest zielona. I przed chwilą też wyszedł rozbity Thomas Jennings. Lubię to szkło takie zielonkawe. Świetnie wygląda. Thomas Jennings T J Trademark Cork and Company Limited. Oczywiście szyjka łamana. Dobra, dobiorę się pierw do tej zielonej albo brązowej. Wybierajcie, która pierwsza. Brązowa czy zielona. Dobra, pierwsza będzie brązowa, czyli ta, ta, która wyszła później. Mam nadzieję, że będzie cała. Jest cała, wow! Jest Thomas Jennings. Cały. Czyli kolejna Jenningsa wpada. Tak, cała szyjka. Nigdzie nie ubita. O, świetne te buteleczki. O, te są nowsze. Jak widzicie, są podobne do tych naszych z lat dziewięćdziesiątych, ale te będą z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Nie wydaje mi się, żeby one były z lat dziewięćdziesiątych. Dobra, jest jedna, która idzie na razie tutaj. Kurczę, zawsze miałem pecha do tych Thomas Jennings. To już jest chyba moja druga, bo trzecia tutaj z tego miejsca. Teraz zielona wychodzi. Zieloną trzeba podważyć. Ta zielona też jest cała. Jest coś na niej. Wydaje mi się, że ta zielonkawa jest no name. Tak, no name. On, czyli zostaje. On, czyli wyszedł Thomas Jennings, który na razie... Dobra, on wpada do torby, bo ja później gdzieś idę i zapominam i to tutaj leży. O, do spędzenia jeszcze jakieś... jakąś godzinę, myślę. Woda na razie nisko, czyli godzinę się tu jeszcze pobawię. No coś tak czuję, że znowu dzisiaj wrócę z pełną, z pełną torbą, bo tutaj co chwila coś wpada. Tutaj tych butelek w tym miejscu jest Jest bardzo dużo. Dobra, na razie wyłączam. Coś będzie do pokazania. Będę się włączał. Moment. A, jest wbita chyba. Albo jest cała. Wow. Kolejna cała, kolejna z wolnego stanu. O, nie ma nazwy producenta. No ale jest znaczek tutaj S E. Shorstad Eiren. Shorstad Eiren wpada. No to są butelki tak samo kolekcjonerskie. Ci wszyscy ludzie, którzy się e, pasjonują mm, odzyskaniem niepodległości tysiąc dziewięćset szesnaście. To są butelki dla nich. Tak samo jedna druga pint. Dobra, na razie idzie tutaj. Nie będę z tym chodził. I na razie się wyłączam. Wyłączam się i robię sobie przerwę. Czegoś się napiję i, i będzie powrót tutaj. To miejsce jest świetne, powiem wam, świetne. Te butelki tutaj nie są zbyt, zbytnio stare, ale te starsze tutaj z pewnością są pod tą warstwą e, tych wszystkich gałęzi. Może będę w stanie przynajmniej zahaczyć o te starsze. Dobra, na razie przerwa. Tutaj jest butla, która ma troszeczkę inny kształt. Jest taka zaokrąglona, widzicie? Mam nadzieję, że jest cała. Jakoś specjalnie staro nie wygląda. A tutaj jest szyjka już w tym miejscu. Dobra, uwaga. Będzie wyciągane, mam nadzieję, że jest cała. O! O! <laughs> Wow! Zobaczcie to! Zobaczcie to! Co to za butla? Troszeczkę taka butla podobna do tych butelek E, cebulowych, ale to nie są te lata. Ta jest, ta jest młodsza. Ta jest młodsza, ale zobaczcie, jaki kształt. Świetna sprawa. O, nie ma żadnych wybitych na dole, co jest dobrym znakiem. O, jest calusieńka, nigdzie nie jest ubita. Z tym, że ona jest zrobiona w maszynie. Widzę tutaj przez środek idzie kreska. Ona nie jest dmuchana, ale powiem wam, że kształt, kształt ma zabójczy, nie? <laughs> Kształt ma zabójczy, zobaczcie. Piękność, żeby mi z ręki nie wyleciała. Uhu! <laughs> O, jakiś alkohol. No to będzie jakiś alkohol. Nie mam pojęcia jaki. No bo nic na niej nie ma. Dobra. E, zabieram. O, bardziej jako ciekawostka, aż taka stara nie jest, ale kształtem jest świetna. To jest bodajże moja, moja najlepsza butelka dzisiaj. Dobra, na razie się wyłączam. Aż mi się normalnie na twarzy pojawił notoryczny uśmiech. <laughs> Mam nadzieję, że będzie tu takich ślicznotek, ślicznotek więcej. Dobra, na razie się wyłączam. You wanna buy a laptop? Yeah. I have a two for sale. They are like brand, well, not brand new, used few times. H P, I think. I can sell cheap.
Would they be destroyed with water?
Huh? <laughs> I know, yeah. There's two of them here, look.
I see it.
<laughs>
You know, they're like blocks.
H P.
I, I tell you, the junkyard wouldn't take them off.
I know. Dobra, jako że woda idzie do góry, mm, zrobię jakieś podsumowanie. Yy, Tam przed drabinką jest głębiej, także wolę się tutaj w tym miejscu nie spóźnić, żeby tam się nie zamoczyć. Yy, Będzie powrót oczywiście. Yy, Powrót będzie najprawdopodobniej mm, jutro, tak samo na dwie godziny. Jutro spróbuję przyjść troszeczkę wcześniej. Zwykle dwa razy byłem tutaj, jak był odpływ. Jutro przyjdę gdzieś tak na, na godzinę przed odpływem. Co wyszło mniej więcej widzieliście. Te butelczyny raczej nowsze, to jest raczej dwudziesty wiek. Możliwe, że tam jest jedna jakaś z tysiąc osiemset, z późnego tysiąc osiemset. No i ta wyszła, też jest raczej nowsza. No taka butelka stylizowana na te butelki takie yy, cebulowe, średniowieczne, z tym, że ta jest tutaj, o, to jest tylko stylizacja. Dobra, yy, no, pozdrawiam wszystkich i do następnego.